Ciociu, nie śpiesz się jutro z przyjściem do nas. Wszystko jest zrobione, ty musisz się wyspać, odpocząć.
To samo powtarzam Stasieńce. To samo.
O, pewnie Jerzy.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
My po Polę.
Jaką Polę? Tu nie ma nikogo takiego.
Ale my wiemy, że tu jest. Szef jej szuka. Jest mu coś winna. A państwo tylko kłopot robi.
Proszę pana, myśmy, to znaczy ja z moją żoną, wysłali Polę do domu, do jej rodziny. A tu, proszę pana, jest czyjś dom. Moja żona tu pracuje. Panowie trafili pod zły adres. Panowie się pomylili. Ja bym doradzał...
Tak? To pan pozwoli, że moi koledzy sprawdzą.
Hej, panowie! Chwileczkę!
Odsuń się, wariatko!
Kamilko! Kamilko, dzieci!
Jeżeli pan nie opuści tego domu, będziecie mieli do czynienia z policją i z ochroną!
Chłopaki! Spadamy!
Kamilko! Kamilko!